Отдам тепло, его, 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 его. Ей надо немного, ей надо не все. Отдам тепло, отдам тепло, его, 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 его. Ей надо немного, ей надо не все. Тут же мудрец задает вопрос, что же не хватает?
Siemanko, z tej strony Agro Pomorze. Dzisiaj się bierzemy za rozrzutnik, mycie, te sprawy. Kosiekerę znalazłem. Nie jest jakoś super fajna. I robimy, nie? Ale nie będzie, widzę. Zawsze tu się nawinie tego. Jak nie sznurki, to sitnik. To mało do przodu, nie? Taka szmata się nawinęła. Zaczynamy się za mycie rozrzutnika. Tutaj włączamy. Myjemy pomału. Najpierw przydałoby się zmoczyć, nie? Trochę czasu to zajmie, nie? No niestety. No i cyk, na szybkości. O. Pokazuję, jak się nie robi, nie? Powietrze tam jest. To tak robi.
Trzeba do góry wejść. Bo dołu to nie robota. Te umyte są. Aparat umyty już jest, jak tam to się mówi. Za listwy się bierzemy. Trochę go zmoczyłem jeszcze. Gdzieś 20 minut mi to zajęło mycie tego. Teraz się bierzemy za mycie listw, ale trzeba tracker odpalić. Tu. Tak, klucz. Wałek. Myjemy go trochę. Ja pokazuję, jak nie robić, nie? Przy włączonym rozrzutniku. Już dużo nie zostało do mycia. Tutaj jeszcze trochę pod spodem. Góra już prawie umyta. Tu tak samo prawie umyty. Dużo nie zostało, nie? Rozrzutnik umyty. Jest jako jest. Będzie git.